Czołem Wielkiej Polsce! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus! Kochani, zbieramy się tutaj, ponieważ wiele spraw się nawarstwiło w dniu dzisiejszym. Z jednej strony praktycznie rocznica paktu Ribbentrop-Mołotow, a pakt Ribbentrop-Mołotow, <clears throat> czyli ten układ pomiędzy Hitlerem i Stalinem, to jest uznawane przez naszych wschodnich sąsiadów za akt założycielski ich państwa. Gdyby nie było paktu Ribbentrop-Mołotow, gdyby nie było czwartego rozbioru Polski, nie byłoby sowieckiej Ukrainy, nie byłoby sowieckiej Białorusi i nie byłoby tych problemów z tymi sąsiadami, którzy od 17 września 1939 roku okupują polskie ziemie wschodnie. Kochani, staliśmy pod pomnikiem Wincentego Witosa. Na tym pomniku widniał napis: Niech Polska trwa wiecznie. I właśnie o to walczymy, że Polska ma trwać wiecznie. Niestety rząd Wincentego Witosa w maju 1926 roku został obalony przez krwawy zamach stanu Józefa Piłsudskiego. I Piłsudski był jednym z tych pierwszych przywódców w Polsce, który sprowadził do Polski olbrzymią ilość imigrantów. To było około 600 tysięcy tak zwanych Litwaków, czyli Żydów ze wschodu, którzy napłynęli wielką falą do Polski po przewrocie majowym. Te fale później następowały wielokrotnie i przeciwnicy Józefa Piłsudskiego zawsze ostrzegali przed nim, przed jego formacją polityczną, a także przed jego następcami. Nie bez kozery Grzegorz Braun nazwał swego czasu partię PiS grupą rekonstrukcji historycznej sanacji. Okazało się to również w tej sprawie prorocze, ponieważ nigdy tylu emigrantów, zwłaszcza emigrantów spoza Europy, ale także oczywiście emigrantów zza naszej wschodniej granicy nie przypłynęło do Polski, nie przybyło do Polski jak za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Musimy o tym pamiętać. Były stowarzyszenia, były fundacje, które już wtedy mówiły o kilkuset tysiącach legalnych, bo przyjętych legalnie imigrantów przez rządy <clears throat> Morawieckiego i później to zostało dziedziczone przez kolejne rządy.
My jako narodowcy o tej sprawie mówimy od 40 lat. 40 lat temu po raz pierwszy usłyszeliśmy o umowach z Schengen. 30 lat temu pojawiła się sprawa traktatu z Maastricht. Już wtedy mówiliśmy o tym, przestrzegaliśmy Polskę przed wstąpieniem do Unii Europejskiej. Byłem wówczas redaktorem, a także wydawcą pisma Prawica Narodowa. W tym piśmie ostrzegaliśmy Polskę i Polaków przed przystąpieniem do Unii Europejskiej. Tutaj na okładce widzimy płonącą Europę i trupa Unii Europejskiej w jednym z numerów tegoż pisma. Proszę <clears throat> Państwa, byliśmy wówczas, jak to się mówi, mądrzy przed szkodą. Teraz ta szkoda już nastąpiła, ale musimy te sprawy cały czas powtarzać. Proszę Państwa, wielki polski historiozof Feliks Koneczny mówił, że nie można być cywilizowanym na różne sposoby. Feliks Koneczny ostrzegał przed tym, że zawsze niższe i słabsze cywilizacje wygrywają z wyższymi i bardziej moralnymi. Dlatego, że w Polsce ścierają się różne cywilizacje, i europejskie, i spoza Europy. Cywilizacja łacińska, której my jesteśmy przedstawicielami, jest cały czas pod naporem cywilizacji żydowskiej, cywilizacji bizantyjskiej, czy też cywilizacji turańskiej. Pamiętajmy o tym, żeby zachować czystość cywilizacyjną, czystość kulturową i czystość religijną Polski, bo to, co się w tej chwili dzieje, bo to, co się teraz dzieje pod patronatem Unii Europejskiej, to jest po prostu niszczenie Polski jako kraju jednorodnego etnicznie, jednorodnego cywilizacyjnie, jednorodnego religijnie, jednorodnego rasowo. Te wszystkie mieszanki do niczego dobrego nie prowadzą. Dlatego, tak jak już od 40 lat, musimy powtarzać: precz z Unią Europejską, precz z Unią Europejską, precz z Unią Europejską. Dzisiaj demonstrujemy przeciwko legalnej i nielegalnej, ale niestety zawsze masowej imigracji. Jutro będziemy się zmierzać z problemami cywilizacyjnymi, wychowawczymi, z narzucaniem na Obcych nam i wrogich chrześcijaństwu różnych ideologii, ideologii LGBT i innego rodzaju. Dlatego powtórzmy to, co zawsze było dla nas istotne. Pedofile, pederaści, to są Unii entuzjaści. Pedofile.
Pederaści, to są Unii entuzjaści. Pedofile, pederaści, to są Unii entuzjaści.
I na zakończenie przypomnijmy o tych, którzy zawsze wspierali imigrację. Imigrację spoza Europy, imigrację z terenów Ukrainy i także różne zboczenia, które były szerzone w Polsce. Tym środowiskiem oczywiście są liberałowie z kręgu tak zwanej Gazety Wyborczej. Więc zaśpiewajmy dla nich i dla ich redaktora naczelnego. My dopniemy swego celu, Adam Michnik w Izraelu. My dopniemy swego celu,
Adam Michnik w Izraelu.
My dopniemy swego celu,
Adam Michnik w Izraelu. My dopniemy swego celu, Adam Michnik w Izraelu.
Dziękuję bardzo. Czołem Wielkiej Polsce! Pochwalony Jezus Chrystus!